Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> Tak, pierwszy. No nie masz tak, bo nie gdzie ty jesteś. Czekaj, trzeba się przywitać. O.
Na jak to było? To było na Q? A tak.
Jej. Dobra, to trzeba coś ładnego powiedzieć, tak, czyli witamy w nowej serii z Portala 2, pewnie będzie krótsza trochę niż pierwsza.
Dobry wieczór. Pewno trzyodcinkowa, bo są trzy mapy.
No ale długie niby. W każdym razie to tak, to jest mapka Cyan Industries, mapka customowa, nie wiem, kto ją zrobił, więc nie powiem. Czyli chyba zaczynamy, to starczy, nie? No. Jeszcze kostkę.
Unregistered data cube detected.
Puść mnie.
Nie ma napisów.
Please stand by for removal of the Cyan Industries data cube.
What the? What the?
Dziękuję.
<laughs> Nie ma napisów, nie będę mogli czytać. A może ja mam wyłączone. Teraz sprawdzę.
Może ja też.
Gdzie? Grafika. Gdzie są napisy?
Dźwięk.
Dźwięk. Boże, napisy.
O, tylko dialogi. No nie no, pełne napisy.
Nie, nie ma napisów. Szkoda.
Włączę sobie pełne napisy.
Thank you for your cooperation.
Duża mapa.
Co tak GLaDOS tam gada?
Czekaj, to co to robi? O! Co żeś zrobił? Trzęsie się, co ty zrobiłeś?
Nie wiem, już zszedłem i przestałem.
Co to robi? Strzelam, że trzeba nadusić wszystkie te trzy tutaj.
Tyle to ja wiem.
Ale jak?
Proszę.
Tak, tu to dużo pomogło, dobra. Czekaj, a tu co jest? Tu jest kostka. Czyli żeby tu...
Cube Dropper, czekaj, tam gdzieś jest jakiś Cube Dropper, tylko jakby...
Ale musimy mieć kostkę, żeby tam się dostać, to w drugą stronę.
Cyan Industries.
Fajnie zrobiona ta mapka niby jest.
To jest jakiś przycisk.
Gdzie? Gdzie?
Przynajmniej to jest tak napisane.
O, no to idziemy, to trzeba go wdusić, no. O, jest! Klik. Co się stało?
Nie wiem, pójdę do Cube Droppera, może coś spadło. Weź jeszcze raz.
Jak się... Czekaj. Ja nie pamiętam, jak się włączało. Jaka to była komenda, żeby mieć przez cały czas widok od ciebie. A, glucir.
Gdzie ty masz?
No patrz, tu. Stąd leci glucir. Trzeba go jakoś wziąć, czekaj. Weź wduś. Albo nie.
To wduszam, wduszam. No, wdusiłem. Wduszam.
No.
Leci?
Leci, ale co z nim zrobić?
Przerwij ten.
I? Co dało? Możesz sobie skakać. Oj, poczekaj chwilę.
Ja już wiem.
Tak zastanawiałem się skacząc, ale to mi nic nie pomogło. Jednakże
No coś tu musi być ciekawszego. Czekaj, a da się jakoś...
ten glurcir trzeba go dać tu, w to miejsce, tu, tam, tam.
O tu! Patrzaj, a tu? Bo tu jest jakieś przejście. A nie wiem.
Tędy to...
Czekaj, a weź tam idź do środka.
Dobra.
Zobacz, gdzie to dochodzi.
Kulturalnie na przycisk, a ja dam go tu. I czekamy i aż tutaj spadnie, nie?
Czekaj, czekaj, za wcześnie, weź chodź. Chodź.
Co?
Weź postaw jeden portal tu, a drugi tu. Najpierw trzeba to jakoś przechwycić. Ja nie wiem, jak to zrobimy, ale jakoś trzeba, nie? No musimy to jakoś tu... Bo najpierw idzie tak, jak później idzie stąd, to musi wrócić się tutaj. To może... Tak? Gdzieś to tam doleci? Weź, czekaj, teraz nie możemy wduszać. To chyba to jest za bardzo skomplikowane, bo jak tam pójdziesz, to to zniknie.
Czemu? Aha. No właśnie.
Moment. To tak, najpierw... Najpierw to się...
O, to ja zrobię to, co ty zrobiłeś, tylko o, ja zrobię tu i tu, tylko że daj mnie, panie, więcej tego.
Nie. Nie, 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 poczekaj, to... A, b, b, b.
Tak, no ja nacisnę i zaraz tu przyjdę.
Dobra, to naciśnij przyjdź teraz i później coś wykombinujemy. Moment.
No, nie udało mi się.
Dobra, chodź.
Dobra, patrz, teraz glucir płynie, tylko że ty go źle postawiłeś, ja bym go mógł tu dać, żeby tutaj przepłynął sobie kulturalnie.
Postaw ten portal bardziej tu. Szybko, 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 szybko. No, przeszedł. I teraz gdzie on ma dopłynąć?
I teraz ty musisz tam iść, żeby...
A przecież to zniknie wtedy.
No, no to co?
Patrz. O. I wpadło tu.
Może to trzeba było właśnie osmarkać te ściany.
To jest zamknięte. Kurde, głupie to jest. <laughs> Trudne.
No, ale trzeba osmarkać jakoś te ściany.
Co tu jest?
Gdzie?
Nawet nie mogę się nigdzie tam... Może tak? Co to dało? Dało to coś? Nie.
Tak, że do sufitu sobie poprowadzisz niebieski żel. Znaczy w sensie kluczy.
Moment, bo jak to zrobić? Najpierw ten żel będzie szedł tu.
Mhm. Chodź.
I on sobie pójdzie tutaj.
O!
I w trakcie jak on będzie szedł tutaj,
Then here.
Wiem, jak ten żel będziesz tutaj w tej rurze, to ty musisz ten portal przestawić tutaj, żebym ja mógł z powrotem wejść tam za tą siatkę.
No. To ten, tutaj, tak?
Ten tutaj.
No dobrze.
Jasno-niebieski. To czekaj, ja teraz idę. I ty postaw, albo nie. Ty postaw te dwa. Dobra, czekaj, ja idę rzucić glucirem.
Czekaj, bo nie trafię. Dobra.
Teraz ja wracam. Ja stawiam tu. I tu. O shit, ale za szybko trochę skręcił.
<laughs>
<laughs> Tego się nie spodziewałem. A. Nie fair. Bo my jakoś musimy gdzie dostać? Tu musimy, zobacz. Żeby tam skoczyć.
Patrz go, patrz, ja latałem.
Tam o musimy skoczyć, tu.
Mam ID, a mam ID, a.
A jakbym ja ci go jakoś tak w magiczny sposób tu... Co zrobiłeś?
Patrz. No, nie działa. Ma działać. No to jest za mało miejsca.
<laughs> Mimo to...
No.
Aaaa! <laughs> Dobra. Czekaj, nie, to się da zrobić. To się da zrobić. Jakbym ja postawił tu portal i tu.
No już. Work, work.
Teraz ty wduś ten, weź wduś guziczek.
Moment. To ma działać. No co za cholerstwo, panie.
<laughs> To trzeba to jakoś dalej tam przedostać. Wduś guziczek, to trochę gluciru ci tam naniosę.
No dobrze, panie Glucir.
To trochę dalej może dojdzie, doleci. Nie wiem, czy jest taka możliwość w ogóle, że on dalej doleci. Kiedy ja tam wdusić? Teraz? O! Poszedł. Czekaj, dojdzie tam? I teraz. Na ścianie się rozchlastał. Super, super, to super był synchron. Na ścianie się rozchlastał. Jeszcze raz. Tam zostań w środku, bo to wątpię, że ja to za pierwszym razem zrobię. No nic nie nalałem przecież. Bo źle obliczyłem. Muszę jakoś stanąć w takim miejscu.
Aha, chcesz, żebym ci nacisnął?
Mhm. Leci, leci.
Znacie, wiecie i lecicie.
Czekaj, teraz muszę patrz tam, patrz tam, patrz tam do góry, patrz na tą tubę.
Patrzę, no puszczaj. No teraz.
Kurde! Jeszcze trochę za wcześnie, duś.
Nie za wcześnie, tylko za późno.
Znaczy, no. I patrzę ciągle tam do góry, żebym ja widział. Kiedy to?
Ja ci powiem dokładnie, jak powiem stop, nie, to ty tak nagle taki synchron, że ty w ogóle wyłączasz glucir.
Uwaga, leci.
Mhm.
No, leci już.
Tak leci, jak nie leci, jak się tutaj rozchlastał.
Gdzie?
W tym miejscu.
Jakim cudem?
Dziwne. Już cała tamta ściana jest ochlapana, przecież doszło.
Dobra. Tam tubę.
Okej. Nie, nie zmieniaj, to po prostu poleci teraz, tylko musisz to... Czekaj.
No inaczej nie spadnie na dół.
Znaczy najpierw musisz przechwycić tamten glucir, nie? Żeby on wleciał ci do tuby.
No a jak to potem zmienić?
No, tak jak ja robiłem, najpierw postaw...